Zapisywanie dokumentów w programie Photoshop. Pierwsza z opcji, najważniejsza dla tego programu, to zapisanie jako plik roboczy, czyli pod postacią P S D. Takie rozszerzenie. O co chodzi? Jest to, jak widać, uruchomiłem tutaj dokument, który nie został skończony jeszcze. Jest to swego rodzaju okładka D V D, prawda? Troszkę warstw już, ale nie dokończyłem. No, muszę zamknąć program Photoshop z różnych przyczyn oczywiście. I będę kończył tą okładkę w terminie późniejszym. Chciałbym zachować to wszystko w niezmienionej postaci, abym za jakiś czas mógł uruchomić ten dokument i dalej kontynuować pracę. I temu właśnie służy rozszerzenie P S D. Czyli tutaj mamy plik. Tu może od razu opowiem dwa słówka o, dwa, powiem dwa słowa o tej zakładce zapisz. No po prostu zapisujemy. No, jest to zapisane w tym folderze najczęściej, yy, który ustaliliśmy jako plik, folder do zapisywania automatycznego na przykład. Tu przechodzimy do zapisz jako i Photoshop P S D, prawda? Mamy zaznaczone warstwy, zostaną zapisane warstwy i oczywiście możemy dodać jakiś profil. Jeżeli rozwiniemy tutaj tą zakładkę, no to mamy inne opcje do zapisania naszego dokumentu. Między innymi trzy, chyba najbardziej popularne, czyli J P G, P N G, no i tego trzeciego tutaj nie ma, jest to GIF, ale oprócz tego jest bitmapa, format dużego dokumentu, Photoshop E P S, dość istotna sprawa, TIFF, bitmapa portable i tak dalej, i tak dalej. Jest tu sporo, sporo możliwości. Czyli tak, jakiś tytuł, prawda? Warstwy muszą być zaznaczone, bo to istotna sprawa. I ma oczywiście profil, nad którym pracuje dany dokument, też można zaznaczyć. Zapisz. Ja już mam taki dokument zapisany, wobec tego tylko kliknę, żeby został zastąpiony. OK, zostało zapisane. No dobrze, wyłączę sobie tutaj, zamknę ten dokument, prawda? No i teraz uruchomię go ponownie. Otwórz. Tu mam go, on jest zawsze, nie ma podglądu takiej miniaturki jak w przypadku P N G, czy J P G, czy GIF. A jest to zawsze P S i taka, taki napis P S D. Taka miniaturka właśnie. Dwukrotnie kliknę i mam dokładnie to samo, co zamknąłem, prawda? Mogę dalej kontynuować pracę. Bardzo, bardzo ważna sprawa. No więc dobrze, teraz chciałbym to zapisać jako na przykład J P G, prawda? Bardzo popularny format. Więc wypadałoby najpierw spłaszczyć ten dokument, czyli go jakby zakończyć, ale zrobimy to w ten sposób. Prawy klawisz, spłaszcz obraz. No i proszę zobaczyć, co się stało. Do op-, do, do miejsca, gdzie nie było żadnego, żadnych pikseli, było, był to obszar pusty, zostało dodane białe tło. No i tak to zostanie zapisane, prawda? Czyli, yy, oczywiście pokażę, jak to zrobić. Plik, zapisz dla internetu, przepraszam, nie ta opcja.
O niej za chwileczkę powiem. Plik, zapisz jako. No i tu prosta sprawa. Z tego całego pakietu wybieramy J P G, ten pierwszy z góry. Tytuł pozostawiam ten sam, profil może być, ok. Tu też już mam taki plik, czyli po prostu go zastąpię. Kolejna sprawa to ustawienie jakości. Należy pamiętać, że im większa jakość, lepsza, tym większy plik. Mam ustawiono na dziesięć i jest to jeden przecinek trzy megabajta. Jeżeli zrobię dwanaście maksimum, no to jest dwa przecinek osiem, prawda? Między dziesięć a osiem nie ma takiej różnicy, którą moglibyśmy dostrzec naszym okiem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Wobec tego nie ma sensu zapisywanie tak dużych formatów. Standardowy, tu nic nie zmieniam. Klikam OK. Zostały zapisane. Dobrze, zamknę ten dokument. Przejdę tutaj, troszeczkę zwężę widok. Tak, i tutaj właśnie jest zapisany J P G. Dwukrotnie kliknę, podgląd, no i proszę, właśnie widać białe tło, które jest dla mnie niepożądane oczywiście, prawda? Wobec tego jako J P G zapisujemy wtedy, kiedy mamy wypełniony całkowicie obszar roboczy. Ja uruchomię jeszcze raz ten plik roboczy P S D, OK. Prawda? Kiedy tego obszaru nie będzie, będzie tylko i wyłącznie tutaj ta część, gdzie jest poster jakby, pierwsza strona tej okładki D V D, wobec tego nie będzie żadnego białego tła. W ten sposób, jeżeli mamy tak dokument utworzony, no to zapisujemy jak najbardziej jako J P G. Natomiast gdybym chciał zapisać to w tej formie, żeby nie było widać tego, może to wyłączę, będzie to lepiej, wyłączę tą ramkę, żeby nie było widać tego pustego obszaru, no to zapisujemy jako P N G. P N G to bardzo dobry format, jest jakościowo bardzo dobrze można to zapisać, a poza tym, co ważne, każdy obiekt, nie tylko prostokątny, tak jak tutaj widać, każdy obiekt w każdym kształcie może zostać zapisany bez tła właśnie. I tutaj należy wtedy zrobić prawy klawisz, nie scal, a nie spłaszcz, przepraszam, a scal widoczne. Tak. I teraz przejdziemy do plik, zapisz jako, tu wybieramy sobie P N G. OK. Oczywiście są pewne warstwy i to nie jest dobry pomysł, żeby zapisywać w ten sposób P N G. No ale idziemy dalej. OK, zapisz. Wymienię go, bo już mam taki plik. Tutaj mamy kompresja, bez kompresji, brak z przeplotu. OK. Zostało zapisane. Zobaczmy, jak to wygląda. Troszeczkę zminimalizuję i tu jest ten plik właśnie, prawda? Kliknę podgląd. Widać, prawda? Obszar roboczy, owszem, został zapisany, ale nie ma tu białego tła. Jest tylko widoczność tego dokumentu, który jest no jakby wypełnieniem obszaru. Tam, gdzie było puste, nic nie widać, prawda? Oczywiście nie jest to dobre rozwiązanie, żeby zapisywać tak duży obszar po to tylko, aby było widoczne tutaj ten, ta część dokumentu. Wobec tego warto użyć tutaj kadrowania.
Po prostu wykadruję sobie to, co jest puste. Wciskam Enter. Mam wykadrowany dokument. Tylko poster, prawda? No i teraz mogę spłaszczyć. Spłaszcz obraz. Usunąć ukryte warstwy. Oczywiście usuwam je. I nie widać żadnego białego tła, prawda? Jako J P G mogę zapisać bez żadnych problemów. To samo, wycofam operację, kontrol Z. Mogę zapisać jako P N G, ale tutaj już podam inny sposób. Czyli plik, zapisz dla internetu. Trzeba chwileczkę, chwileczkę poczekamy, bo to jest duży dokument i mam podgląd oryginał zoptymalizowany, prawda? Nie ma różnicy. Jeśli chodzi o P N G, jest to bardzo dobra jakość zapisu zawsze. Dobrze, zobaczymy oryginalny tutaj. I teraz tak, wybieramy P N G dwadzieścia cztery. Tutaj jest opcja, oczywiście można to zapisać także jako J P G w tym miejscu, prawda? Ale ja pozostaję przy P N G dwadzieścia cztery, jest to na-, najlepsza jakość. Mogę sobie przeskalować na przykład. I zrobię go, niech to będzie siedemset. Jeżeli ten łańcuszek tu jest połączony, wcisnę Enter, no to automatycznie zostanie on przeskalowany, prawda? I mamy inny wymiar. Zapisz. P N G zastąpię, OK. I on jest tutaj, ale tym razem, jeżeli uruchomię podgląd, to nie ma dookoła już, prawda? Żadnych pustych przestrzeni. Jest bardzo dobra jakość. P N G, to co potrzebujemy. OK, wycofam operację, chociaż właściwie, y, może tak pozostać. Dobrze, kolejny z formatów taki popularny to GIF. Z tym, że tak jak już mówiłem, GIF nie znajdziemy tutaj zapisz jako, a tylko zapisz dla internetu. Oczywiście w wersji C S sześć, nie pamiętam, czy w starszych wersjach tak było, mm, ale warto używać tej opcji, zapisz dla internetu. No i tu wybieramy GIF. Oczywiście format nie jest polecany, może tak dwa na ekranie, nie jest polecany do zapisywania tego typu prac graficznych. Jak widać już tutaj na, na tej dziewczynie, tu z lewej strony jest oryginał, z prawej strony jest to już GIF, prawda? Podgląd. I widać kaszę, y, troszkę inne kolory, no bardzo brzydko już to wygląda. Format nie nadaje się do zapisywania tego typu plików, ale nadaje się do zapisywania, może tak oryginalny ustawię, GIF sto dwadzieścia osiem, tak? Ustawiamy wartość kolory na dwieście pięćdziesiąt sześć, selektywna przezroczystość, bez roztrząsania zero. To oczywiście też możemy sobie wielkość zmienić. Widać, prawda? Tu już nawet widać, że jakość jest tragiczna, ale doskonale ten format nadaje się do zapisywania drobnych animacji. Kilka megabajtów. Znakomicie się do tego nadaje. Yy, jakieś skaczące emotki, prawda? I różnego rodzaju tego typu sprawy jak najbardziej przy pomocy właśnie GIFa można zapisać i będzie to animowane.
Kliknę anuluj, nie będę zapisywał tego jako GIF. Kolejna sprawa, jeszcze jest tutaj eksportuj, prawda? Możemy tak, renderować wideo. Ścieżki dla, dla Ilustratora. Zapisać jako ścieżki do Ilustratora, prawda? I Zoomify to jest dość ciekawa opcja. Też nie pamiętam, czy w starszych wersjach jest udostępniona, ale charakteryzuje się tym, że możemy utworzyć sobie swego rodzaju pliczek. Ja tutaj zrobię jeden, na pulpicie zapisz, wielkość osiemset na osiemset sobie ustawię. Otwórz w przeglądarce internetowej. Od razu zobaczymy, o co chodzi. I zapisujemy jako Zoomify Vive. Czarne tło. Też możemy sobie z nawigatorem na przykład zapisać. OK. Chwileczkę poczekamy. OK. I mamy tego rodzaju pliczek, gdzie z lewej strony jest właśnie nawigator. Gdybym więcej takich zdjęć miał z boku, no to mogę pomiędzy nimi, prawda, się przemieszczać. Kliknę sobie na kolejny, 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 on zostanie tu wyświetlony. A chodzi o to, że jest to swego rodzaju plik, yy, gdzie jest skalowanie podglądu. Prawda? Mogę zbliżenie sobie zrobić. I tutaj strzałeczkami na przykład mogę się poprzemieszczać w obrębie mojej pracy graficznej, prawda, do góry, w prawo i dokładnie przyjrzeć się detalom. Jak najbardziej nic nie stoi na przeszkodzie, aby tworzyć tego rodzaju plik, zamieszczać na przykład na stronie internetowej, aby ludzie, osoby mogły sobie dokładnie obejrzeć naszą pracę lub część, kilka naszych prac, prawda, można tu zamieścić jako przegląd. Ok. Są to podstawowe sposoby i formaty zapisywania plików, yy, oczywiście w programie Photoshop. No i przypomnę jeszcze raz, najważniejszy to P S D, czyli plik roboczy. Na koniec jeszcze taka pomoc może być dla kogoś, nie wiem, może to być pomocne. Ja yy, nie korzystam właściwie z tego, ale jest to yy, dość przydatne czasami. Funkcja przywróć. Tutaj też nie pamiętam, czy w starszych, chyba są w starszych wersjach te, te opcje, a po prostu polega ta funkcja na tym, skrót klawiszowy F dwanaście, że dokonywałem mnóstwa zmian, jak było widać, prawda, w tej pracy graficznej. I no stwierdzam, w tym momencie stwierdzam, że to jednak nie ma być poster, a wrócę do okładki, prawda? Chcę wykonać jednak okładkę. Mógłbym oczywiście zamknąć ten dokument i uruchomić na nowo, ten, który mam zapisany bazowo. Ale wykonując tutaj prostą operację, czyli tak, plik, przywróć, wracam do tego, co miałem uruchomione na początku, czyli wracam do pracy graficznej, która została uruchomiona już. Bardzo prosta sprawa, dość przydatna. Oczywiście, jeżeli gdzieś tam się pogubiliśmy po drodze i trzeba rozpocząć pracę od tego, co było uruchomione na początku.